Kolejny mecz i kolejny raz czerwone diabły będą grały. Tylko tym razem chcemy, żeby Manchester United grał i żeby mógł jedynie w nim strzelać Bruno Fernandes, czyli nasz kapitan. Moc strzału sto jeden, kiwki sto siedem, dwa skille, trening level piętnaście, le-, rank up level drugi. Przepiękna karta, mamy to. Środkowy pomocnik, oczywiście overall dziewięćdziesiąt sześć. Chcemy, żeby nawet jak Sesko będzie na jeden na jeden, nie może strzelić. Bo dzisiaj strzelić jedynie może Bruno Fernandes. Overall całego teamu dziewięćdziesiąt cztery. Ostatnio żeśmy grali z Realem Madryt i z Al Nassr. Pokonaliśmy Al Nassr pięć do zera, gdzie Bruno Fernandes zdobył jednego gola. I Real Madryt sześć do zera, gdzie Bruno Fernandes zdobył hat-tricka, czyli trzy strzały. Zobaczmy, jak oni się dzisiaj wykażą. Dzisiaj może za to strzelać tylko Bruno Fernandes. Zobaczmy, z kim grają. Z Realem Madryt ponownie. Tylko chyba teraz z innym zawodnikiem. F C Mobile. Jak widać, przeważają nas w ataku, w defensie i w middle. Mamy też pro trójeczki we dwójkę. Zobaczmy jego skład. Oczywiście, oj, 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 skład ma mocny. Chyba tam widziałem Zidana. Ale spokojnie, to nie skład się liczy. Tu się liczą umiejętności. W tym meczu akurat Bruno Fernandesa. Ale źle, bo w tym meczu to nie my zaczynamy, a my byśmy sobie mogli już pierwszą akcją zrobić gola. Palmer, Palmer, on nie chce być tak łatwo okiwany. Palmer szybko wstaje. Czy on chce upokorzyć naprawdę tak dobrego gracza? Nie. On podał. Co za dziwna gra na czas? Manchesterowi to się na pewno bardzo nie podoba. Oni lubią grać w ataku. I niestety Bruno Fernandes, jedyny kto dzisiaj może strzelać, traci piłkę.
Co tam się stało? Nie wiemy, ale wiemy, że jest w tym momencie nasza piłka. Spróbujemy sobie podać do Bruna. Bruno, Bruno, Bruno Fernandes. No niestety, zatrzymany. Kurczę, żeż oni się nie umią tak zatrzymywać w miejscu. Oni po prostu pędzą jak wiatr. Nie trafił w bramkę, co to był za power shot? Mamy tutaj dzisiaj spokojną w miarę tą grę. Od strony jednak Manchesteru United. Dzisiaj nie kuszą się coś o bramki. Widzą, że chyba grają z troszkę lepszym zawodnikiem niż ostatnio. Ale tutaj mamy piękny, czyściutki wślizg. Piłka do Bruno Fernandesa. Bruno Fernandes go wypuszcza. To nie miało tak być. On miał podać do Bruna. Bruno by mógł trafić to. Mamy też dzisiaj niefajną pogodę na stadionie. Okiwał i znów chce strzelić tego power shota. On ma dzisiaj challenge, że strzela tylko z połowy. zero zero, czterdziesta piąta minuta meczu. Teraz my zaczynamy i Czerwone Diabły, czy się w tym meczu wyjątkowo wykażą? Niestety strata piłki przez Bruno Fernandesa. Wiemy, że to jest jedyny ktoś, kto może uratować im ten mecz. Wypuść go! Dobrze, Bruno, Bruno Fernandes. Spalił. Nie! Kurczę, no. Nie udało się. Mogliśmy jednak szukać tego podania. Chociaż się dziwię, no bo mógł nam to przetrzymać, bo jednak była nasza piłka. Mieliśmy dorodną akcję. Bruno Fernandes, Bruno, Bruno. Bruno tutaj okiwał. Niestety idealny wślizg, gdy on chciał podać. Uhuhu, idealnie mu tam wbiegł. Ale po co on wybił tą piłkę, to ja nie wiem. Może przez przypadek nacisnąłem przycisk.
Bruno Fernandes się coś dzisiaj nie może skupić. A to może dlatego, że grają z troszkę lepszym już przeciwnikiem. Ojojoj, jednak nic nie mówiłem. On pięknie go tutaj nawinął. Prawie! Tak blisko. Jakby on tam tylko nie wsadził nogi. Z każdą minutą się czerwone diabły coraz bardziej boją, że stracą bramkę, a odrobić nie wiadomo, czy to odrobią. Vinicius Junior zmieścił to w bramce. Bardzo im dzisiaj ciężko będzie strzelić, bo może dzisiaj strzelać tylko Bruno Fernandes. A on się dzisiaj nie może skupić. Kolejny raz Vinicius. Czy będzie? Dwa, mamy! Już w doliczonej minucie meczu dwa do zera. Manchester United niestety przegrało. Zostały trzy minuty do końca meczu. Niestety pas, passa została bardzo mocno przerwana. Chociaż Bruno Fernandes, Bruno, Bruno, nie. On mógł się zatrzymać i wykiwać. On mógł zdobyć trafienie w tym meczu. Jakby tylko tam sędzia nie odgwizdał niepotrzebnego wolnego. Niestety, czy czerwone diabły spadły z Prima? O tym się dzisiaj przekonamy. Czekajcie, ja się muszę poprawić. No i G G. Lecimy dalej z kolejnym meczem. Zobaczmy. Znów chcemy grać u siebie, bo mamy wtedy ładniejsze stroje. Ja wolę, jak mają te czerwone. Znów przegrywamy ze statystykami. I nawet nie wiem, czy nie gramy z tym samym, bo też gramy z Realem Madryt. Mamy nadzieję, że nie, bo był on jednak ultra dla nas dobrym przeciwnikiem. Ale chyba gramy z tym samym. Zobaczmy. Nie! <clears throat> Nie gramy z tym samym, bo on nie miał Mbappego. <clears throat> Tym razem my zaczynamy.
Jest od razu na start podanie do Bruno Fernandesza. Bruno Fernandes jest szuka, jak tutaj przejść. I przeszedł. Próbuje się napędzić. Bruno? Nie, tak blisko. On już mógł strzelać. Oj, mamy bardzo mało osób tutaj w obronie. Ale czy nam się uda? Dobrze. Nam się udało. Bruno, Bruno. Szkoda. A mógł to sobie zagrać na spokojnie. Czy będzie ten śli... Nie będzie tego sprintu słynnego Mbappego. Mamy to! Nie! Tak blisko, jakby on tylko tam wtedy nie wsadził nogi. Nie możemy się tak napędzać. Oni nie są słabi. No niestety. Teraz jest Manchester United, zaczyna być prawdziwym Manchesterem United. Z prawdziwego życia. Zaczynają powoli przegrywać, a tego to my nie chcemy. Piękna dziura, ale no niestety mu odebrał piłkę. Ale on znowu odbiera, próbuje dać sprinta. On ma sprinta. Ojojoj, chyba nie zauważył tego zawodnika. Jest ich tutaj naprawdę dużo. Co się stało? Aha, koniec pierwszej połowy. Czyli i tak piłka dla przeciwników. Zaczyna się to fatalnie. Myśmy musieli strzelić minimum jedną bramkę, a przydałoby się dwie. By było można utrzymać naszego Prime'a. E, no właśnie, Bruno Fernandes musi iść z nami. To jednak on jest jedyną tutaj osobą, która nam może pomóc w tym meczu. Bruno, Bruno Fernandes! To nie dzisiaj.
Bruno! Co on zrobił? On tego nie trafił. On tego do dawna nie zapomni. To była dogodna sytuacja na wyrównanie wyniku, ale to niestety nie była piłka Bruno Fernandesa, tylko Sesko. Weź ty się wystaw, Bruno. Może teraz? Nie, bo on się nie umie dobrze wystawić. Co wygracie w tym meczu? Na szczęście tam zrobiłem wślizg. Jak nic się nie zmieni i nastawienie Bruno Fernandesa się nie zmieni, to to przegramy. Tutaj Bruno Fernandes jednak musi grać ze swoją drużyną. Ale nie, przegraliśmy. Przegraliśmy drugi mecz. Prime Manchesteru United się skończył. Niemożliwe. Taka dobra drużyna nagle spadła. Przez tylko Bruno Fernandesa, który totalnie nie umie grać w tym meczu. Zobaczmy, może on się odkuje chociaż jednym trafieniem. Ładnie w sumie tutaj wykiwał. On widzi tą dziurę, ale nie. On się nie umie od- zatrzymać na końcowym sprincie. On musi iść na trening. On musi iść na trening, bo to widać, że to nie jest poziom jego grania. Już na wyższym levelu Golda trzy. To widać, że to już nie jest jego bajka. <sighs> To nie jest już bajka tego zawodnika, a my żeśmy przez przypadek włączyli kolejny mecz, a Bruno Fernandes nie jest na niego przygotowany.
Cóż, zobaczmy, overalla chyba mamy wyższego. O tak. Araujo ma o niego bardzo słabe statystyki, ale to tylko Araujo. Araujo. Dzisiaj nie gramy swoimi strojami. Bruno chciał tam znaleźć tą lukę, ale nam się nie udało. I tracimy przez to bramkę. Nie! Co on zrobił? Już chciałem powiedzieć, że to Lammens, ale to nie jest Lammens. Mamy tą dogodną sytuację, a z nami nie ma Bruno Fernandesa. No, teraz to tu już są wszyscy. Teraz to ty też możesz być. Nawet cię tam nie widziałem. Ci nie umiem rozpoznać bez czerwonej koszulki. Ty to w ogóle grasz w tym meczu? Mar... Tak, to chyba jesteś. Tak. Proszę, Bruno Fernandes. Proszę. Jest! W końcu! Bruno Fernandes. Dalej gra swoim prime'em. Chce on go przywrócić. On widzi w tym nadzieję. Złe podanie Bruno Fernandes. Kurczę, no. To nie tak powinno wyglądać. Złe podanie do niego. A co oni robią? A. Jest czterdziesta piąta minuta, my prowadzimy. Teraz no niestety już nie nasza piłka.
Nie. Oni się wcale teraz nie popisali. Dobra, jest. Wyszło na out. Na szczęście to nie jest rożny. Ale to jest Bruno Fernandes, który przepięknie umie podać piłkę. Czekamy, aż ten zawodnik wyjdzie. Ma on piłkę. Ma on piłkę. I widzi on już tą piłkę w bramce. Ma on to! Ma on to! Ten zawodnik wychodzi w końcu ze swoim prime'em! Drugie trafienie, Bruno Fernandes. On to w końcu umie zrobić. On, on sobie chyba przypomniał. Co to jest? Moja grupa klasowa. A z Bruno Fernandesem przypomniał sobie cały Manchester United, jak grać. Mamy znów Bruno Fernandesa. Bruno! Bruno Fernandes! Tak blisko. Tutaj mamy ósemkę. Oj, oj, oj. Jest znów jego piłka. Czy on się tam przedostanie? No niestety nie. Mamy to. Wybita piłka, ale teraz przeciwnicy idą już z atakiem. Ich piłka. Bruno Fernandes to wybija. I wygrywamy dwa do zera. Ostatni meczyk. Chyba faktycznie sobie przypomniał, jak grać. Bruno Fernandes podniósł tą drużynę na duchu. Mamy to. Mamy to. Dzisiaj jego dwa trafienia, więc łapka w górę z dzwonem. My się widzimy w przyszłych filmach. Narka.